Witam wszystkich. Dzisiaj chciałem wam pokazać silnik Briggsa 5 koni. Klient nam przyniósł go do naprawy. Silnik pracuje z pompą. Silnik widać jest w bardzo dobrym stanie wizualnym. Widać, że nie jest jakiś spracowany. Ale jak się okazuje, silnik nie ma kompresji. Rozbierzemy sobie go dzisiaj i zobaczymy, co jest z nim nie tak. Jak się okazuje, silnik wygląda na praktycznie nowy. Zadzwoniłem do właściciela. Się okazało, że on 20 lat stał gdzieś sobie i przy próbie odpalenia okazało się, że nie ma kompresji. Wygląda mi to na urwany korbowód albo nie przykręcony. No i już mamy przyczynę braku kompresji. Pęknięty korbowód. No, rozleciało się wszystko. Jak widać, ktoś albo zapomniał, albo po prostu zbyt lekko dokręcił korbowód. I to cała przyczyna pęknięcia tego. A oto i nowy korbowód. Za chwilę spróbujemy ożywić ten silnik. Tu na tłoku widać linię taką, takie wgniecenie. Jak po urwaniu się korbowodu tłok uderzył w głowicę. Ale ogólnie stan tłoka jest bardzo dobry. Mam już nowy korbowód założony. Wszystko działa. Za chwilę składamy. Tu widzicie mniej więcej, jak działa samoregulator odśrodkowy.
Samoregulator popycha to cięgno, które jest podłączone do przepustnicy. Zapraszam wszystkich na nasze aukcje na Allegro, do sklepu internetowego również MiniBike Polska. Linki będą w opisie filmiku. Numer do kontaktu 511 269 658. Pod tym numerem można się też kontaktować w sprawie napraw silników. A teraz żegnam Was i do następnego.